Cześć, witajcie, z tej strony Olszak i zapraszam was do oglądania drugiego odcinka z Skyblocka. Ho, ho, ho. Tak więc na początek powiem wam, że trochę po nagraniu odcinka spędziłem na wydobyciu cobblestone'a. Już na trzeci odcinek, tak, na trzeci? Nie, no na trzeci. Już mam taki mały projekt rozrysowany na kartce i będzie on przedstawiony w timelapsie. Ale to zostawiam wam na jutro. Tak więc, jak widać, zachodzi słońce i wstaje księżyc, czy jakoś tak. A my robimy się głodni, więc stanowiłem zasiać motykę. <laughs> Zasiać motykę. W sensie, żeby zrobić motykę i zasiać ziarno arbuza, tak? No i zrobić jedno pięterko tutaj i w miarę możliwości tego dyrta usunąć, bo on będzie nam potrzebny bardzo do naszych farm. O, czekajcie, wezmę trochę kobla. O, bym spadł. Trzeba będzie zrobić nowy generator niedługo. Nie, trzeba tutaj ostrożnie. Coś mam cennego? Nie, w sumie nie mam nic cennego takiego przy sobie. To już musiałem rozwalić przy tym. Przy wydobywaniu kobla. Musiałem się zagapić już i rozwalić trochę ziemi. Dobra. Tak może być. Dobra, ciach, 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 ciach. Ile schodzi kobla? Jezusie. To ile ja będę musiał tego wydobyć na ten nasz mini projekt. Jezusie. To będzie wydatek milionów. Prawdziwych milionów. Woda zamarza w tym kraju. Niedobór wody. Tylko dwa źródła dali nam na początek.
O, pięknie. Jak pięknie. Ciach, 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 ciach. Jeszcze trochę chciałbym. Nie, start. Dawaj. Dawaj. Pach, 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 żebym nie wyleciał. Bo jak znam swoje szczęście i niezdarstwo, to szybko by doszło do tego, że bym dokonał aktu samobójstwa w ramach wylecenia za świat. Ciach, ciach, tutaj żeby elegancko wszystko było. Dobra. Tak więc użyjemy sobie mączki kostnej, aby nam wyrosło to, bo jesteśmy coraz bardziej głodni. No i zrobimy łóżeczko. Chciałem tam to zrobić. Co ja robię? Czekajcie. Ciach, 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 ciach. Chciałem z nici zrobić łóżko. Tak, łóżko. Prześpimy się. Myślę, <laughs> że obudzimy się. Nie, nie obudziliśmy się w wodzie. Nie podeptać. Pach, jeden cobblestone. No, ścięło nam trochę. Nie ścinaj. Dawaj moje itemy. No, jakoś drzewa słabo mi tutaj rosną. Będę musiał zrobić pojedyncze pomieszczenie do tego. Cobble. No dobra. I ja poczekam, aż to urośnie. Wydobędę z masy tego cobblestone'a. No i widzimy.